Witam, witam wszystkich w Battlefield 2042. Proszę Państwa, mamy już, można powiedzieć, oficjalną premierę. Od 12 można grać w abonamentach EA Play i też w tych edycjach Ultimate. No i proszę Państwa, mamy tutaj naprawdę do czynienia z bardzo dobrą odsłoną. Troszkę już tutaj pograłem. Po pierwsze mamy tutaj trzy tryby, czyli taką wojnę totalną, gdzie mamy tutaj epickie bitwy i oczywiście znane tryby podboju i przełamania. Tu od razu wam tak zaprezentuję. Jest taki Hazard Zone, bardziej taka wariacja na temat Battle Royale. No i tryb Portal, który naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy i możemy tutaj mieć różne tryby odnośnie poprzednich części, czyli na przykład Battlefield 1942, mamy tutaj Bad Company 2, mamy Battlefielda 3, będą jeszcze później prawdopodobnie inne gry oczywiście z Battlefielda, także no cóż, zagramy sobie tutaj tą wojnę totalną. Mamy tutaj nawet taki bardzo fajny samouczek, włączymy go sobie, później będzie jeszcze taka wprowadzająca scenka do całego Battlefielda i zagramy, zobaczycie, jak to wygląda. Dajcie znać, czy gracie, czy testowaliście, no i jak wam się podoba ten multi.
Ogień, krzemień, język, maszyny. W obliczu kryzysu ludzkość przystosowała się.
As 160 kilometer per hour gale force winds batter this usually bustling city.
Staliśmy się wojownikami, odkrywcami, budowniczymi, marzycielami.
Roads, stadiums, even skyscrapers have experienced. And Jamie, this heat wave is extraordinary. It's about as hot as it can physically get across the UK right now.
Tymi, którzy są w stanie zmienić świat.
And there are no signs.
45 in Paris, the highest temperature ever recorded. Hurricane Zeta, the world's first Category 6 storm, is just hours from pummeling
Hundreds of thousands of residents are preparing for yet another night without power.
Devastating flooding earlier in the week in parts of Our concerns will turn to the Baltic.
The firestorms began in central Latvia, but swiftly spread to 8 Baltic nations that had suffered
The price of fresh water rose again today in the London Stock Exchange, hitting an all-time high.
Żyję na tyle długo, że pamiętam, jak kiedyś wyglądał świat. Mieliśmy wtedy swoje miejsce, kraj, społeczność, rodzinę.
Rising sea levels have ravaged 50% of global shipping ports, threatening food supply chains.
Population continues to riot in the streets.
Forcing their militaries to fortify their borders.
At what point does a country stop being a country?
Jedno państwo upada, zanim kolejne, a wtedy miliony uchodźców ruszają, każdy w swoją stronę, ale nigdy do domu.
Officials estimate that 1.2 billion people have been displaced by this shocking chain reaction.
Nazywamy siebie bezpatami. Jesteśmy bezpaństwowcami walczącymi o przetrwanie.
The world's non-patriated find themselves choosing sides between Russia and the United States in their quest for vital aid.
Znaleźliśmy się między ostatnią dwójką supermocarstw, które walczą ze sobą o zasoby, co grozi wciągnięciem nas w wojnę nowego rodzaju.
This is the emergency broadcast system. A blackout event has occurred.
That has disrupted electronic communications across the planet.
We don't know what has happened. Are we broadcasting? Are we on the air?
Global blackout of communications and navigation systems.
Leading to massive disruption.
And while the cause is unknown, Russia and the United States have been pointing fingers.
Escalating tensions between the nations to fever pitch.
Many experts see war between the superpowers as imminent.
Jesteśmy w drodze do Dohy, aby powstrzymać Rosjan przed przejęciem amerykańskiego satelity. Dane na jego pokładzie wystarczą każdej ze stron, żeby nas rozwalić. Już wcześniej mierzyliśmy się z kryzysem. To wtedy narodzili się bezpaństwowcy. Jesteśmy wojownikami. Przystosowaliśmy się. To nasza walka. Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzał. W strefie walki dwie armie rywalizują o zdobycie i utrzymanie sektorów. Walka trwa, dopóki jednej ze stron nie skończą się posiłki i nie zostanie zmuszona do odwrotu. I tyle. Dalej. Jak zajmuje się sektory? Należy zabezpieczyć cele na ich obszarze. By zabezpieczyć cel, trzeba pozbyć się wszystkich wrogów. Kiedy dana strona przejmie wszystkie cele na jego obszarze, przejmuje sektor. Jeśli utrzymacie więcej sektorów niż wróg, wyczerpujecie jego posiłki. Kiedy mu się skończą, przejmujecie pole walki. Jasne, można walczyć z wrogiem i zredukować jego posiłki, ale klucz do zwycięstwa to zdobywanie sektorów. Skupcie się na celu, ludzie. Ruszamy!
Tak jest. Bardzo fajny samouczek, co? Bardzo fajny samouczek. No to zagramy, zobaczymy, jakie będą tutaj mapki. I już widzimy się w rozgrywce. Serio? Dobra, jesteśmy tutaj drużyna diabłów. I jesteśmy na Antarktydzie, więc tutaj na tej mapce jeszcze nie grałem.
Amerykanie planują uderzenie na nasze pola naftowe w Antarktyce. Twierdzą, że łamiemy prawo międzynarodowe, ale oni po prostu chcą przejąć złoża ropy. Nie pozwólcie Amerykanom zdobyć tej placówki.
Dobra.
Ta operacja jest kluczowa dla dobrobytu obywateli Rosji.
I teraz tak, mamy tutaj oczywiście specjalistów. Jest szturmowiec, jest tutaj dwa razy szturmowiec.
Wasza pomoc zostanie nagrodzona.
Ten trzeci jest wyłączony z uwagi na tą jego OP umiejętność, która była już w becie. Mamy tutaj Irisha, mamy Borysa, to jest polski operator, Kaspera, Rao. Tutaj też jeden jest jeszcze wyłączony z tego, co widzę. Jest Falk i Angel. Dobra. Lecimy. Już się zaczyna. No, wygląda pięknie. Gramy na PS5, proszę Państwa. Sprawdzałem też wersję PC-ową, ale no szczerze mówiąc optymalizacja, jeśli chodzi o procesor, jest dosyć kiepska i tutaj wygląda to lepiej w takiej konfiguracji Myślę, że bardzo mocnego peceta potrzebujecie, żeby tak wyglądało jak na konsoli nowej generacji. No to cóż, tutaj zobaczcie, że możemy sobie modyfikować w locie. Na przykład zmienić sobie celowniczek i mamy troszkę inaczej. Oczywiście to będziemy później odblokowywać wszystko. Wszystko pięknie hula, 60 ramek jest. Tutaj mamy takie gadżety dodatkowe, jeśli chodzi o różne klasy. Można sobie jeszcze granacik jakiś tutaj wrzucić, wszystko jest.
Sprzymierzeńcy obrali za cel Alfa 1.
I możemy działać, możemy działać. Kilku wam specjalistów oczywiście pokażę.
Nasze oddziały zajęły cel Alfa 3.
I dajcie znaka, co o tym myślicie, właśnie o tych specjalistach, czy wolicie bardziej takie klasy postaci,
Zajęli sektor Foxtrot.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
czy jednak coś nowego, bo to jest coś nowego. A tutaj taka wojna totalna, tak wygląda pole bitwy akurat na tej mapie. W becie mieliśmy tą mapkę w Gujanie Francuskiej, jeśli się nie mylę. Tą oczywiście z tornado i z tą rakietą. Natomiast tutaj taka zimówka, taka typowa zimówka. Dosyć mała, dosyć mała mapka jak na ten duży tryb 128. Na razie jest spokojnie, myślę, że właśnie te początki są bardzo, bardzo spokojne. Mamy tutaj przecież 1200 ticketów do ściągnięcia. Ale wygląda fajnie na playce. Na pececie naprawdę trzeba mieć troszkę sprzęt.
Zabezpieczyli sektor Echo.
Już nie chodzi o grafikę, ale nawet ten procesor 12 wątków minimum. 12 wątków minimum. Jak chcecie sobie pograć w fajnej jakości, to przyda się. Zdecydowanie się przyda. Zobaczmy. Tutaj się troszkę przebijamy. Może polecimy bardziej tam, co? Na F-ki. O, jednak coś tutaj się dzieje. Coś tutaj się dzieje, natomiast jeszcze nie ma przeciwników. To jest dopiero początek. Będę troszkę wam ciął ten gameplay.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
Natomiast dajcie znać koniecznie, czy chcecie więcej Battlefielda, bo to jest taki, można powiedzieć, pierwszy premierowy, żebyście wiedzieli, że już można grać. Ale chciałbym sprawdzić ten tryb portal. Zdecydowanie ten tryb portal i tam troszkę pohasać na przykład na mapkach strójeczki z Bad Company.
Jeden z naszych celów został namierzony.
Zobaczymy, co to będzie. Natomiast pierwsze takie wrażenia moje bardzo pozytywne. Grałem troszkę meczyków właśnie w tym podboju. Troszkę oczywiście w becie. Jest nieźle, jeśli ktoś lubi oczywiście takie multiki. O, tutaj patrzcie, jakiś dinozaur.
Zajęli cały sektor Charlie.
Ale szczerze mówiąc, właśnie ten początek jest bardzo niemrawy.
Utracono cel Alfa 3.
Oj, tam w ogóle co się dzieje. Tam gdzieś strzelają.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
I nie ma jeszcze takiego mniejszego trybu. Chciałbym coś mniejszego. Myślę, że w tym portalu byłaby szansa na coś takiego.
Na daleko w ogóle trafimy? Ja tu lepiej na blisko, co? Lepiej na blisko będziemy hasać. Dobra. A tutaj napadzików, multiplayer napadziku. Jest wesoło. Jest wesoło. Ale zobaczcie, tutaj po lodzie też można śmigać. Oj, tam jest jakiś czołg. Uwaga, uwaga. Może bym sobie rozstawił tą wieżyczkę, co? Dobra, niech będzie. Nie wiem, czy ktoś się w ogóle nadzieje, ale taka zaporowa.
Sektor Charlie został zabezpieczony.
Kurde, co tu się dzieje? Jakieś pontony.
Jeden z celów jest atakowany.
Pięknie, pięknie. Dobra, idziemy ekipą. Troszkę tutaj na C już naszych mamy, ale oni mają high grounda.
Zostało już niewiele sektorów. Kontrolujemy większość.
Mają high grounda. Pierwszy strzał w ogóle oddałem. 10. minuta, słychać strzały. Tam w ogóle można skakać nieźle.
Status, szybko.
No tej mapki jeszcze nie widziałem, więc to jest takie pierwsze wrażenie dosłownie na tej mapie.
Testy prognozy są obiecujące. Udaje nam się utrzymać teren.
Jesteśmy w stanie tutaj sforsować, wątpię. Tutaj raczej snajperzy powinni obstawić, no tak jest. Nawet na leżąco. To teraz spróbujemy troszkę się zmodyfikować. Zobaczymy innego operatora.
Proszę o przysłanie pojazdu opancerzonego!
I pójdziemy sobie troszkę na inne miejsce.
Zrozumiano. Wkrótce otrzymacie zrzut pojazdu.
Modyfikuj. I teraz tak, tutaj możemy sobie wziąć na przykład szturmowca albo inżyniera. Okej. Inżyniera. Zobaczcie jeszcze. Mamy tutaj modyfikację w ogóle, nie? Można sobie zmienić przykład tułów, takie rzeczy. I tak dalej. Nie ma problemu. Tu oczywiście mamy klasy, mamy no różne bronie, ewentualnie można snajperkę sobie wziąć dodatkową, granaciki, dodatkowe są jakieś narzędzia, apteczki. No niech będzie. Niech będzie to. To gdzie my chcemy przejść? Może na C byśmy poszli, co? Dobra, pójdziemy sobie na to C.
Jeden z celów pod naszą kontrolą jest atakowany.
Jest snajpa, proszę państwa. Oj. Jakieś plecy. Od razu plecy, a z tego czołgu. Z tego czołgu. Dobra. O tym się za długo nie nabawiłem, więc polecimy dalej.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów!
Dobra, pewnie, że nie. Jesteśmy Rosjanami teraz.
Sektor Alfa został zabezpieczony. Utracono jeden z celów.
O, tam nawet poszli, ale zobaczcie, jak ogromne są te właśnie pola bitwy. To jest bardziej dla osób, ja szczerze jestem taką osobą bardziej, która lubi mniejsze lokacje. W multikach również. Natomiast to jest taki typowy BF, taki duży, jeszcze większy niż był.
Rozpoczynamy atak na cel Alfa 1.
I dla osób, które lubią właśnie takie duże mapy, to będzie rarytas, nie? To będzie totalny, totalny rarytas i fajnie to wszystko wygląda. Myślę, że Myślę, że na razie jest pozytywnie. Natomiast ta rozgrywka jest taka na początku bardzo, bardzo wolna. Później jak się to wszystko zawęzi, jak wszyscy się rozstawią, no to jest już lepiej, bo też jeśli nie ma tylu graczy, to jest to uzupełnione botami, więc żeby to miało wszystko
Cały sektor Charlie jest w rękach wroga.
Zostaliśmy wyparci z jednego z celów.
taką większą skalę, no to jest uzupełnione tak jak na przykład w Battlefroncie, nie?
Cel Alfa 3 jest pod kontrolą wroga.
Tam są te tryby 4x4. Oj. I dlaczego on tam nie strzela w niego?
Wrogowie atakują cel Alfa 2.
Serio. Tam są te tryby 4x4 w koopie. Gramy w 4 graczy i reszta jest po prostu botami.
Tracimy zasoby.
O kurczę. Dobra, uwaga. Na tych dużych mapach to naprawdę raj dla snajperów, tak mi się wydaje. O, tam ktoś. Tam ktoś się bawi. Ja bym sobie najpierw pozwiedzał po prostu lokację, bo ona jest naprawdę ładna. Wiadomo, że specem od multi nie jestem, ale... Oj! Troszkę opada.
Sektor Echo wpadł w nasze ręce.
Siły sojusznicze ruszają do celu Alfa 3.
To jedziemy, dziada.
Nie udało nam się utrzymać celu Alfa 1.
Oj. Dobra, coś tam dostał.
Osłabiamy ich siły. Szeregi oddziałów USA się kurczą.
No, tych musimy...
Cel przejęty przez siły USA.
Dobra, tam jakiś z asystą poszedł. Dobra, pójdę na jakiś punkcik. Tak jak mówił w tym poradniku żołnierza, żeby iść troszkę na punkcik, co? 920, no mają więcej, mają B, C, D, A jest na razie sporny. Chociaż to C by było warto odbić, nie? Troszkę oberwał. Dobra, pobawimy się tą snajperką. No tutaj snajperka jednak na tych dużych mapkach będzie potrzebna. Dobra. Dobra, dostał Bartłomiej. Pięknie.
Jeden z celów pod naszą kontrolą jest atakowany.
Dobra, pięknie.
Nasze oddziały zajęły sektor Charlie.
Coś się dzieje, sektor obroniony. Szczerze mówiąc, jakbyście mi powiedzieli rok temu albo pół roku temu, że będę grał w Battlefielda na padzie w multiplayer, to bym powiedział, no dobre żarty, dobre żarty.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy.
A tu jeszcze mamy ewentualnie taką lunetkę, a tą gorszą, tak?
Dużo gorszą. Ale to jest mega fajne, że możemy sobie w locie to zmienić. Dobra, tamten padł. My jesteśmy tutaj w ogóle jak na widelcu. A może bym poszedł tam w górę? Tam w ogóle jaki byłby świetny spocik. Fajnie, że w ogóle przejęliśmy, nie?
Jeden z celów jest atakowany.
To E1. Naprawdę fajnie, że przejęliśmy. Kurde, tu jest ten wrogi czołg.
Sektor Foxtrot został zajęty przez wroga.
Ach, tam się schował. Leży. Nie mam już tego, ale spróbujemy. Ładuj, ładuj. Spróbujemy tutaj zniszczyć tego tanka. Dobra, coś tam oberwał, ale ledwo. Dobra, lecimy stąd. Ale fajnie, fajnie, jest przyjemnie, wam powiem. I muszę troszkę tutaj więcej właśnie pograć, później ten portal sobie ogarniemy. To są takie wrażenia, no, na gorąco, natomiast już troszkę przetestowałem, żebyście też nie widzieli takich totalnych początków, bo tutaj wiadomo, wejść w grę to nie jest tak łatwo, wszystko jest nowe. Nie wiem, czy tutaj na F, spróbujemy na F jeszcze. O, jakiś desancik. Coś tam oberwał, nie? Oj, oj, uwaga. Jeszcze tutaj jakiś nie ma spektakularnych efektów na tej mapie, ale... Oj, oj. Tego bym chciał strącić. Tego bym chciał strącić. Tu jest jeszcze F2, F1 do zdobycia.
Cel Charlie 1 jest atakowany.
No, zabawa dla snajperów zdecydowanie. Ale mało amunicji, mam tylko 12 strzałów. Musiałby mi ktoś tam podać. Oczywiście mają ewentualnie
Wróg przejął sektor Bravo.
jakieś ładunki. Apteczki mają oczywiście ładunki z amunicją, ale wątpię, żeby rzucali. To było bardzo nagminne w piątce, nie? Kiedy każdy mógł mieć tą paczuszkę i każdy w sumie tam rzucał. Albo leczył. A tutaj myślę, że rzadko będzie to wybierane. Kurde, patrzcie, gdzie my jesteśmy. No szczerze mówiąc, ta Antarktyda czy Arktyka taka bardzo, bardzo bezludna. Bezludna. Tu jedzie.
Okej.
Przeciwnikowi pozostała połowa sił.
Bawimy się. A, bez szansy, bez szansy, 34, szkoda, byłem... Dobra, mamy teraz jeszcze pojazd, to wam pokażę, jak wyglądają mniej więcej.
Pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
Tu jest taki bardzo mobilny.
Wróg atakuje cel Alfa 3.
Oh no. Oh no. No to tyle. Czy mamy jeszcze jakieś pojazdy dostępne ewentualnie? No zobaczymy. Pojazdy, tu jest czasówka, niestety. No to dobra. Polecimy z buta.
Została nam połowa sił.
Ale tu się dzieje. O, ewentualnie tu. Możemy lutować. Dobra. Troszkę było piechoty, to teraz wjeżdżamy. Wjeżdżamy ekipą.
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Bravo 1.
Kurde, skąd ten bije?
Kontrola nad jednym z celów przejęta.
Dobra, jedźcie do przodu, jedźcie do przodu. No kto kierowcą jest? 4 osoby. Kurde, tego też by było fajnie strącić, ale... Nasz kierowca w ogóle tutaj nie wykonuje żadnych ruchów. Oj, trochę sklepany. Wam powiem.
Paczka z zaopatrzeniem gotowa do dostarczenia.
Uwaga, uwaga, nie mam już takiej mobilności. Dajemy z drugiej strony.
Udało nam się zająć sektor Bravo.
Dobra, brawo.
Nasze siły przejęły kontrolę nad celem Bravo 1.
Tutaj można sobie zmienić. Dobra, wychodzimy. Przynajmniej troszkę w pojeździe, co? Cały czas ten... Co to jest grane?
Siły USA atakują jeden z naszych celów.
Dobra, ja wbijam. Ziup. <laughs> Okej. Kamera, radio. Klakson. Dobra, ja wychodzę. To nie ma przyszłości. To nie ma przyszłości. Weźmiemy sobie... Ewentualnie to będziemy strącać w ten sposób. Tam jest w ogóle jakaś helka, nie? Okej.
Ale jaja. No jest bitwa, nie? Tak możemy sobie popatrzeć, zawsze coś się dzieje tutaj na tych sektorach już później. Ale na początku no, musi się to wszystko rozruszać, także no ten kij ma dwa końce. Taka wojna totalna 128, ale ona może być czasami bardzo, bardzo spokojna. Dobra. Ojojoj. Jeszcze tu gdzieś krąży. Jeszcze tu gdzieś krąży dziad. Ja bym tak na koniec sobie strącił. Dawaj go. Gdzie on lata? To już jest nasze wszystko, nie? No i zobaczcie, po tym lodzie wszędzie można chodzić. Kurde. Nie no, ja go dojadę. Poczekajcie, poczekajcie, ja go dojadę tutaj. Z tamtej strony jeszcze. Dobra, mamy 3 strzały. On sobie tutaj spokojnie nawróci, pójdziemy na mościk. Gdzie ty jesteś, panie Pankracy? No tam mewy nawet. Nie no, piękne, piękne. Bardzo ładnie też wygląda. Tutaj wiadomo, że na konsoli nowej generacji świetnie chodzi, ale no pecety troszkę mocne trzeba mieć. To już jest taka gra multiplayer, która no wymaga. Po pierwsze jest albo płatna, albo w abonamencie. Myślę, że warto sobie sprawdzić chociaż w tym 10-godzinnym EA Play, albo w Game Passie jest. Natomiast no jest to już taka gra, jeśli chodzi o multiki i shootery, która no troszkę wymaga tych zasobów, wiadomo. O kurczę. Mam jaki szybki. Ale myślę, że powrót do tych czasów nawet dalej niż współczesnych, 2042, naprawdę dobry kierunek. Dobry kierunek, bo to jednak kojarzy się z Battlefieldem, te odsłony trzecia, czwarta były najlepsze. I myślę, że na razie dobry kierunek. O, polecimy tu. Okej. Teraz to się pobawimy. Kogo my tu mamy? Oj, uwaga, uwaga. Zakłócenia na linii.
Dobra, jeden padł. Jeszcze z tamtej. Podleć, podleć. Oczywiście z ekipą to już w ogóle można się skoordynować, ale... Dobra, drugi. Trzeci. No, fajna, fajna zabawa. W pojazdach również. No, jest tego sporo, nie? Różnego rodzaju. Tutaj mamy helikoptery, samoloty, pojazdy lądowe. Widzę, że na tych pontonach jeszcze dają radę. Oj, uwaga, uwaga. Nie wiem, czy nie wychodzimy już. Spadochron. Zdążyłem? Zdążyłem. Oj, rozbił się! Rozbił się, patrzcie to! Dobra. Opuściłem ten tonący okręt. Oj, jest remisik, jest remisik, 200 ticketów. Wróg stracił większość, teraz mamy
Udało nam się zdobyć całość sektora Delta.
2-2. Kurde, jest ciężko. Przydałoby się kogoś tutaj zgarnąć na gapę, ale... Ale cóż, patrzcie. Naprawdę? A zobaczmy jeszcze jakąś fizykę albo zniszczenia. Jak strzelamy w taki lodowiec, no niewiele się dzieje. Nie wiem, czy na tej mapie są jeszcze jakieś takie środowiskowe właśnie rzeczy, które się mogą wydarzyć, ale widzę, że tam coś się kopci.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
Bo są takie mapki, takie no widzieliście, z tym tornado, albo coś się po prostu wali, coś się niszczy po jakimś czasie.
Siły USA nie chcą ustąpić.
No takie wiecie, takie nawet oskryptowane rzeczy, żeby coś tam się na tej mapie zmieniało też, nie?
Wybuchnijcie je!
Ale to jest ciekawe, tutaj przechodzimy sobie przez ten środek i nikt nas nawet ze snajpy nie ściągnął. Powiem wam, że się zdziwiłem.
Atakujemy cel Bravo 1.
Dobra, idę na C. Ale jednak no możemy sobie też oczywiście oznaczyć w ten sposób, nie? Tak jak to w Apexach i innych grach. Natomiast no myślałem, że tutaj więcej kamperów będzie. A że tutaj na przykład na tym lodzie to nikt nie przejdzie. No widzę, że każdy tutaj na razie się jeszcze uczy. Jest spoko. No to cóż, 150 do 180. Znowu jadą na tym pontonie. Spróbujemy ich tutaj załatwić.
Serio? Serio? A szkoda, szkoda. Okej. <laughs> Dobra. Ostatki, to już są ostatki. Przynajmniej przejechany jeden, jak w GTA. Kogo my tu mamy? Chyba w środku, co? Kurde, jeszcze są w środku. Dobra, pojadę na te kolejne sektory. Może coś nam się uda przejąć.
Ja pierdolę!
Co? Dobra, wychodzimy. Aj, koniec.
Nasza porażka jest nieunikniona.
Porażka.
Jakoś przebolejemy tę stratę.
No cóż, Stany wygrały, ale gra się przyjemnie. Naprawdę całkiem dobra odsłona na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Dzisiaj jestem z siebie dumna.
Zostawcie łapę, jeśli wam się podoba i chcecie więcej.
Naprawdę cię to dziwi?
No i napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w tym trybie portal.
Wspaniale.
Do następnego. Hej, hej, hej. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji kanału. Obok wyświetla się nowy film i cała seria odcinków. Natomiast jeśli podoba wam się moja twórczość, możecie wesprzeć kanał na Patronite i na YouTubie, klikając przycisk wesprzyj na ekranie lub poniżej. Wielkie dzięki i do zobaczenia.